Dosyć duża strata punktowa do Thomasa Morgensterna, ale trzeba walczyć. Trzeba walczyć, skakać coraz lepiej, szczególnie w kontekście Igrzysk Olimpijskich. Jest nam potrzebna wiara w to, że Adam może odzyskać olimpijską formę Salt Lake City. Nie osiągnął, zdaje mi się, punktu konstrukcyjnego. sto dwadzieścia trzy metry wynik Polaka, no więc pewnie będzie w klasyfikacji, może nawet za Robertem Krańcem, na razie najlepszym ze szczęśliwych przegranych. Siódme bądź ósme miejsce, tak mi się wydaje, będzie po tym skoku zajmował Adam Małysz, co pewnie będzie oznaczało, że w drugiej rundzie będzie startował jako zawodnik z drugiej dziesiątki. Siódme miejsce Adama Małysza jest o jedną dziesiątą lepszy od